trzydziestego pierwszego sierpnia w sali konferencyjnej Urzędu Miejskiego w Bojanowie odbyła się sześćdziesiąta druga sesja Rady Miejskiej. Po przyjęciu porządku obrad radni pochylili się nad uchwałami. Jedną z nich jest utworzenie klubu dziecięcego, którego gmina Bojanowo jest organem prowadzącym oraz nadania mu statutu.
Na dzisiejszej sesji radni podjęli uchwałę o utworzeniu w Bojanowie klubu dziecięcego, czyli instytucji bardzo podobnej do żłobka, w której opiekę znajdą dzieci od jednego roku do trzech lat. W najbliższych dniach ogłosimy konkurs na dyrektora klubu, który będzie odpowiedzialny między innymi za rekrutację pracowników, oczywiście nabór dzieci do klubu dziecięcego. Faktyczne uruchomienie klubu planujemy w styczniu przyszłego roku, ale już dzisiaj zapraszamy rodziców i ich pociechy do klubu. Oczywiście o wszystkim będziemy na bieżąco mieszkańców informować.
Radni dokonali również zmian w budżecie gminy na rok dwa tysiące dwudziesty trzeci.
Jedną z najistotniejszych zmian w budżecie jest wprowadzenie środków w wysokości ponad dziewięćset siedemdziesiąt tysięcy złotych. Są to środki pochodzące z programu Maluch Plus, które pozwolą nam zmniejszyć wkład własny w ramach zadania Łączymy Pokolenia, modernizacja i zmiana sposobu użytkowania budynku szkoły na gminny klub dziecięcy, przedszkole i klub seniora.
Pożegnano odchodzącą na emeryturę kierownik O P S panią Sabinę Szlachetkę-Andersz.
Dziękuję wszystkim i za wszystko, co stało się naszym wspólnym udziałem w ciągu czterdziestu pięciu lat mojej kariery zawodowej. Życzę mojej następczyni, współpracownikom, zarządzającym gminą oraz wszystkim mieszkańcom dużo zdrowia oraz wszelkiej pomyślności.
Całość obrad można obejrzeć na stronie internetowej Urzędu Miejskiego w Bojanowie.